Tylko w ciągu jednej godziny przeprowadzania naszej sondy spotkaliśmy turystów z Kielc, Chełma, Radomia, Lublina, Dębicy i Warszawy. To niezbity dowód, że Zamość jest popularnym celem dla turystów nie tylko z okolic, ale z całego kraju. Spytaliśmy przyjezdnych, co im się u nas podoba, jakie miejsca najchętniej odwiedzają i jak postrzegają naszą renesansową perełkę. Oto co usłyszeliśmy.
Jestem oczarowana. Kiedyś przyjeżdżałam tutaj z młodzieżą, a teraz z kolei przyjechaliśmy zobaczyć, jak to wszystko wygląda, przypomnieć sobie. Odnowione, odremontowane bardzo ładnie.
53 lata temu tu mieszkałem i ciągle odkrywam nowe, wspaniałe miejsca w Zamościu. Zamość jest źródłem niekończących się informacji. To jest przepiękne miasto renesansu. W ciągu jednego dnia to tu naprawdę nie da się zwiedzić. Tu jest wszystko piękne. To jest ogrom rzeczy do oglądania, choćby nawet te przepiękne kamieniczki, niepowtarzalne. No i wspaniali ludzie tutaj.
Zaczęliśmy zwiedzać Zamość od twierdzy. Byliśmy w arsenale, gdzie no, jest dużo ciekawych eksponatów. Mnie bardzo zainteresowały te eksponaty. Mam na myśli broń, umundurowanie. To wszystko było dla mnie bardzo interesujące. Jest właśnie tyle ciekawych miejsc, że brakuje nam czasu.
Bardzo ładnie, ślicznie. Jest rynek bardzo piękny. O i w ogóle nam się bardzo tu podoba. Także można powiedzieć, że wspaniale. Czyściutkie miasto bardzo.
Rynek wielki, kamieniczki naokoło rynku, katedra z grobowcem Jana Zamoyskiego i jego brata Tomasza. To są główne atrakcje. W tej chwili wybieramy się do Arsenału. Poleciłbym mu rynek główny, przede wszystkim rynek główny, jako miasto wzorowane na włoski styl.
Rozpoczynamy zwiedzanie od trzech tych właśnie placów tutaj. Zwiedzamy, proszę pani, rotundę, zwiedzamy kościoły, które tu przylegają, zwiedzamy muzeum. Jesteśmy na szańcach i bastionach. W tej chwili udajemy się do parku, bo park jest pięknym parkiem, jeden z najpiękniejszych.
Jest pięknie, czuję się jak we Włoszech tak naprawdę, jak w małym cukierkowym włoskim miasteczku. Dużo się zmieniło. Byłam kiedyś 10 lat temu i wygląda to zupełnie inaczej niż wtedy. Ratusz za nami, kamienice, podcienie, chyba najwięcej w Europie tych podcieni tutaj mamy wokół nas. Także zacznijmy od dobrej kawy na rynku i ruszmy dalej.
Te wypowiedzi nie wymagają komentarza. Jedyne, co nam pozostaje, to pójść za radą turystki z Warszawy i wybrać się na spacer po Zamościu. Żeby nikt nam nie mógł powiedzieć: cudze chwalicie, swego nie znacie.